Dzień dobry. Mamy piątek, dwudziestego pierwszego czerwca. Właśnie się spakowałem. Udało mi się wszystko suche zapakować do sakw, także nie ma dramatu. Deszcz powoli ustaje. No i planuję ruszyć. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak ciężko, że jakoś się będzie jechać. Zobaczymy. Nocka była spoko, powiem wam szczerze. Całkiem nieźle się spało. Nawet nie patrzyłem na tą rzekę, ale zaraz będę przejeżdżał przez, przez taki most, który nawet nie wiem, czy on w ogóle jeszcze jest, czy przeprawa tym mostem jest możliwa, <laughs> bo, bo wody na pewno przez noc przybyło, bo znowu w nocy padało. Także żegnam się. Do zobaczenia na trasie. Droga, którą wczoraj jechałem, już widzicie, woda się tu przelewa. Także no, sytuacja jest coraz gorsza, jak ma być szczery. Dobrze stąd uciekam, bo, bo jeszcze jeden dzień myślę, żeby mnie zalało w tamtym miejscu. Jedzie się całkiem przyzwoicie. Deszcz ustąpił. Niebo się klaruje. Oby tak dalej. Mam nadzieję, że nie zapeszam. Ruch jest stosunkowo niewielki. Całkiem nieźle to się zapowiada. Oby tak dalej. Słońce zaczęło świecić na chwilkę. Od razu się robi lepiej. Trochę popaduje, ale powiem wam, że jest całkiem przyzwoicie. Oby tak dalej.
Wiecie, co to były za autka? Według moich informacji, bo trochę się tym interesowałem swego czasu, to są jakieś prototypy pojazdów, które mają zostać wprowadzone dopiero na rynek i one są testowane w takich warunkach skrajnych, można powiedzieć. Ale oczywiście mogę się mylić, ale chyba coś jest na rzeczy. Tu w Alpach często się widuje takie obrazki. Tam jest fantastyczny wodospad. W ogóle te skały, które go okalają, nie wiem, czy to będzie widać, ale zwróćcie uwagę na ich strukturę. I kolor też, który nie jest taki powszechny tutaj. Nachylenie na tym odcinku, a podejrzewam, że jesteśmy już na półmetku, o ile nie później. Jest dosyć strome. A tam już widać śnieg, mgły ustępują, pojawiają się tak na zmianę, ale nie pada. Jest całkiem nieźle. Dosyć ciepło.
Mgła zaczęła się skraplać. Jest dosyć zimno, marzną mi trochę ręce, ale jeszcze nie ma dramatu. Musiałem ubrać kurtkę przeciwdeszczową. Powiem wam, no nie umiałem się zagrzać, a już byłem troszeczkę wilgotny. Były Z jeden, teraz Porsche zjeżdżają. A przepraszam, nic tam. Ale o kurczę, trochę ich tu jest. Ferrari, Porsche. Taki mamy klimat. Nic nadzwyczajnego. A już mnie gonią jacyś goście z Wielkiej Brytanii, widzę. Przed chwilą wyprzedziły mnie dwa Citroeny, dwa C V. Ciekawe, czy będzie ich więcej. Coś niesłychanego po prostu. Coś pięknego. Pogoda zmienia się niesamowicie szybko. A ja trochę tracę dech w piersiach, ale głównie za sprawą ekscytacji, a nie wysokości. Tak mi się przynajmniej wydaje. Powiem wam, naprawdę warto. Tutaj to naprawdę, tu jest po prostu centrum wszechświata na chwilę obecną. Wierzcie mi. Zostało siedem kilometrów. Nachylenie wzrasta dziewięć przecinek cztery procent. Że będzie co wpychać. Zawsze chciałem mieć zdjęcie przy takiej zmarzlinie. Może mi się uda w końcu. Może dzisiaj.
Ja jestem tuż przed szczytem. Zaczął padać taki gradzik. Coś zaczęło grzmić. Także no, robi się ciekawie. Zobaczymy, co to będzie. No, ale już, już blisko. Już blisko.
Hanging round after last orders, we're still so far from home. It's like we're burning into embers. How does a fire burn so cold? As the days keep rolling on, we're living in hell.
Zerwał się trochę wiatr. I pada ten cholerny grad.
But I still hold you in my heart when these days have been gone.
Jeszcze mi trochę zostało, nie powiem.
Ooh, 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 ooh.
Normalnie bunkier. Kto by pomyślał? Do tego otwarty. Pogoda jest pod psem. Zaczął padać deszcz. To sobie wejdziemy. Może się uda. Patrzcie, jakie drzwi. Jaki profil, nie? No tak, spróbujemy. No, trochę lipnie. Szkoda, nie ma oświetlenia. Ja tu mam wymagania, nie? No niestety nie mam lepszego światła. Musiałbym otwierać sakwy. A to grozi na chwilę obecną zalaniem. Ale jestem już w środku. Są tu jakieś schody na dół. Widzicie, kiedyś to było oświetlenie. Matko, co ja robię? Ale całość jest stabilna, widać. Jest wentylacja. Jakieś osobne pomieszczenie.
Można zejść jeszcze niżej. Ciekawe. O matko. Tu się dopiero zaczyna w ogóle. To jest niebywałe. Co tu za podłoga? Nie mam tylko zaufania takich podłóg. Stropy stabilne. Pomieszczenie z kaloryferem. <laughs> Znowu chemiczne. A tu? O, a tu pewnie jakaś sypialnia. Tak. Kompletne grzejniki. Kto by pomyślał, nie? czterdzieści osób to lekko. O, jest coraz więcej mułu. Widać, że coś tu przecieka. Boże, co to w ogóle jest? Nie macie pojęcia, jaki to jest labirynt. O, poziom wody się podnosi. Niestety nie pójdę dalej. Ale obiekt jest ogromny. Nie macie pojęcia nawet jak. To, co jest na zewnątrz, to jest, to jest jedna dziesiąta tego, co jest tutaj. Niesłychane, powiem wam. Warunki są beznadziejne. Bo mamy burzę jak diabli. Deszcz pada poziomo. Zerwał się wiatr. Nic, no trzeba jechać. I tak zjazd będzie najważniejszy. O mamo. Jest most. O Chryste Panie. Tak ciężko to jeszcze nie miałem chyba. No właśnie koło mnie uderzył piorun. Ale tym szosowym to współczuję. Na takich oponkach zjeżdżać. O, jest wyczyn. Konia! Kocham cię! Ucałuj dzieci ode mnie.
Chyba czas zacząć się modlić. Jasna cholera. Ten grad aż boli. Dobrze mam kask z daszkiem. Dajemy ostro. Nie ma co. Szkoda czasu. I co powiecie? Konkretnie to jest jeszcze nic. Jesteśmy na przełęczy, ale w okolicach przełęczy jest szczyt, który jeszcze trzeba obkrążyć. Jest to jedna z najwyżej położonych dróg w Alpach. Tak jak powiedziałem wczoraj. Tylko że do jasnej cholery musi przestać padać ten grad. Ach, jasna cholera. Widzicie, to miałem na myśli. Tu jest jeszcze droga. Tam jest szczyt. Ale no, no nie da rady, po prostu nie da rady, no. Tego jest za dużo, nie objadę tego. Jak ja będę zjeżdżał w takich warunkach, to ja nie wiem. Powiem wam szczerze, buty mam już całe mokre. To jest niebywałe, jak on rąbie ten grad, jak to boli. O Chryste. Dobra, jakoś przetrzymałem ten grad. Ale ciężko mi się gada, bo strasznie zimno, jestem cały mokry. Ale ile dam radę, to przejdę sobie tą drogą. Jestem ciekaw, czy może da się tam przejść jakoś. Chociaż widzę, że to jest... Widzicie, to jest jakaś świeża historia. To jakieś zwały po prostu, no. A wszystko mi już jedno i tak jestem mokry, więc idziemy dalej. Zobaczymy, co tam jest w ogóle. O, takie sprzęty odśnieżają Alpy. O, i tam w ogóle coś pracuje dalej, widzę. O. To jest... To nie są łatwe rzeczy, utrzymanie takich dróg. Nie oszukujmy się.
Najgorsze jest to, że zjeżdżając z tej przełęczy, zjeżdżam w sam środek burzy, więc fajnie by było to przeczekać, bo jak się wpieprzę w to, to po prostu będzie po mnie. Już nie mówię o, o sprzęcie, o rowerze, o, o klockach, o wszystkim, nie? Ach, muszę to przeczekać, ale może, może przeszło, może przeszło, kto wie. Ale w butach to mi chlupie. Oj, nie chce mnie ta przełęcz. Matko, cały się trzęsę. Ale idziemy jeszcze do góry. Jeszcze na chwilę, trochę słońca się pokaże. Może trochę wyschnę przed zjazdem. To jest niebywałe. Gdzie ja jestem? To jest niemożliwe. To jest po prostu show. Jasna cholera. Kto by pomyślał? Ze Śląska, że on tu trafi. Spełniajcie swoje marzenia. Mówię wam. Na nizinach, wiecie, to nie ma większego znaczenia, ale w górach to jesteśmy zdobywcami. To jest inny wymiar. To jest wyjątkowe uczucie. Wybitnie uzależniające.
Boże, ale jestem, jestem, jestem tak sponiewierany. Masakra. Ledwo co idę. Znacie to uczucie, nie? Jak całe ciało wam drży. Jak zaciśnięcie zęby. Jak puszczacie zęby, to tylko zęby dzwonią. Na pewno znacie. Co po niektórzy, nie? Powiem tak, czeka nas dwadzieścia pięć kilometrów zjazdu. Jestem na wysokości dwa tysiące siedemset siedem metrów, a będziemy zjeżdżać na tysiąc sto dwadzieścia sześć. O mamo, to będzie zjazd. Już ja to widzę. Byleby przetrwać. Pozdro. Powiem wam, może los mnie już oszczędzi trochę, bo na samej górze jak, jak robiłem zdjęcia jako pierwsze, to przebierała się taka motocyklistka. Babka nie umiała na siebie nałożyć dżinsu, bo było jej tak zimno. I powypadały jej jakieś dokumenty, w ogóle telefon jej powypadał. Wszystko to zostawiła. Jak wracałem z tego wierzchołka, to to zobaczyłem i zacząłem szukać tej kobiety, bo nie wiedziałem dokładnie, skąd ona się wzięła. I wiecie, że ja ją znalazłem, oddałem jej wszystkie papiery. Cały czas mam wrażenie, że jadę w sam środek burzy.
Hanging round after last orders, we're still so far from home. It's like we're burning into embers. How does the fire burn so cold? As the days keep rolling on, we're living in hell again. But I still hold you in my heart when these days have been and gone. Ooh, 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 ooh. As time goes by, won't keep heading round in circles, never letting go, never letting go. As time goes by, won't keep heading round in circles, never letting go, never letting go.
The weight of the world on your shoulders always ended up the same. Crescent moons have all gone home. We're all fired up, we're tangled up, we're enmeshed to the point and messed up. As the days keep rolling on, we're living in hell again. I still hold you in my arms when these days have been and gone.
Witam ponownie. No już trochę czasu minęło od tego feralnego zjazdu. Znalazłem miejscówkę w tym miasteczku, do którego udało mi się zjechać. To, to miasteczko jako pierwsze generalnie. No i powiem wam, że w sumie nie ma źle. Trafiłem na jakąś stację, <laughs> stację utylizacji odpadów, tak bym to określił. No ale stoją na niej takie domki. Jeden miał na, na wyposażeniu jakiś stolik, jakieś krzesełka. Jest tu równo, w miarę czysto, trochę to ogarnąłem, że tak powiem, pozbierałem butelki. No i w sumie nie najgorzej, bym powiedział, bo boję się, że znowu, wiecie, w nocy będzie padać, no to musiałem pod dach jakoś iść, nie? No. Rzeczy suszą się na dachu. No jest wszystko dosłownie tak mokre, czy wszystko, co miałem na sobie, bo generalnie to, co miałem w sakwach, no, jest, jest wszystko dobrze na szczęście. No, ale pewnie niektórych dziwi, dlaczego rozkładam namiot na <laughs> w środku, no ale jakoś tak jestem przyzwyczajony, wiecie, moja przestrzeń, te sprawy, no. Także byłem już na pizzy. Pizza po siedem euro bodajże, także dramatu nie ma. Małe miasteczko, więc tylko jeden sklepik, ale kupiłem sobie mega pomidora, po prostu takiego, że och, piękny jest. Kupiłem jakieś danie, nie wiem co to w ogóle jest, jakieś parówki z, z... Matko, nawet nie chcę, chyba z fasolą. Także dosyć, dosyć treściwe bym powiedział. Może będzie na jutro, na śniadanie. <laughs> No cóż, bo chleba nie było. No, także żegnam się. Powiem wam, ten zjazd, dramat, dramat. Nigdy tak nie dostałem. Serio.
Pozdrawiam. Jeszcze może powiem kilka słów o jednej bardzo fajnej w mojej opinii rzeczy, która mi towarzyszy od dwóch noclegów. Jest to takie coś, część z Was pewnie kojarzy, może ktoś nie kojarzy. To jest właściwie prysznic turystyczny, ale ja go nie zawsze wykorzystuję e, jako prysznic, tylko w takich warunkach, wiecie, gdzie nocuję gdzieś, gdzie nie mam takiego swobodnego dostępu do wody, to po prostu biorę sobie z jakiejś lokalizacji czystą wodę, napełniam go i mam to właściwie do wszystkiego. Do mycia twarzy, mogę się w tym umyć, mogę umyć naczynia, wszystko właściwie. I to naprawdę rewelacja, bardzo to ułatwia różne rzeczy, takie wiecie, no, takie bieżące, nie?